Siema, witam w kolejnym odcinku, w którym opowiem Wam o czasownikach modalnych. To już chyba piąty odcinek na tym kanale. Na pewno nie piąty odcinek o czasownikach modalnych, bo ten temat nie jest za bardzo obszerny, nie potrwa on tak długo, więc ten filmik też będzie raczej z tych krótszych. Tak w skrócie, co to są czasowniki modalne? Mógłbym Wam teraz tłumaczyć jakieś definicje z czata G P T czy z, z Wikipedii, ale nie. Tak w skrócie, czasowniki modalne to są takie czasowniki, akurat mam tutaj ich cztery, po których, jeżeli je użyjemy w zdaniu, może wystąpić kolejny czasownik w bezokoliczniku. W języku polskim również posiadamy czasowniki modalne, a ich odpowiednikami w języku hiszpańskim to querer, czyli chcieć, deber, czyli musieć, poder, czyli móc i saber, czyli wiedzieć. I jakby Wam to wytłumaczyć? Jeżeli w języku polskim uczy-, używamy czasownika modalnego chcieć, no to później możemy użyć jakiegoś innego bezokolicznika. W przykładzie to wygląda, odmieniamy ten, ten czasownik modalny chcieć, czyli chcesz, i później używamy bezokolicznika zjeść. Chcesz zjeść ze mną. Pasuje, co nie? Więc teraz pokażę Wam, jak to wygląda w języku hiszpańskim. Odmieniamy czasownik modalny querer, czyli quieres. Tutaj jest pewna oboczność, bo jest to czasownik nieregularny również. Później przejdziemy do odmiany, na razie mi zaufajcie. Odmieniamy quieres i później mamy bezokolicznik comer, czyli zjeść. Quieres comer conmigo. Chcesz zjeść ze mną. Po czasownikach modalnych nie zawsze musimy używać bezokolicznika. Możemy po prostu powiedzieć quieren café. Nie ma tutaj żadnego bezokolicznika, co nie? No i to oznacza, czy oni chcą kawy. Dosyć proste. Później mamy czasownik deber. No już Wam pokażę przykłady zdań. Debo hacer los deberes, czyli muszę zrobić zadanie. Widzicie, mamy odmieniony czasownik modalny deber. Później mamy hacer, czyli bezokolicznik, zrobić, i los deberes, czyli zadanie. Muszę zrobić zadanie. Kolejny przykład. Debes tomar pastillas, czyli musisz, tomar bezokolicznik, pastillas, czyli musisz brać tabletki. Spójrzcie na przykłady do czasownika modalnego poder. Podéis cerrar la puerta, czyli czy możecie zamknąć drzwi. Mamy tutaj odmieniony poder, czyli podéis, bezokolicznik cerrar i la puerta. Wszystko się zgadza. Kolejny przykład. Pueden cantar. Oni umieją śpiewać. Tutaj nie mamy niczego innego w zdaniu, mamy tylko dwa czasowniki, czyli odmienione poder pueden i cantar śpiewać.
I spójrzcie na ostatnie dwa przykłady, akurat tutaj do czasownika modalnego saber. Tutaj skupcie się, bo czasownik saber jest nieregularny, ale tylko w pierwszej osobie i to jest ta nieregularna forma. Yo sé, ja wiem. Zaraz Wam to wytłumaczę. Sé cocinar paella, czyli umiem, wiem, jak to zrobić. Mm, czyli u-, umiem gotować paellę. O, tak to mogę przetłumaczyć. I później ostatni przykład. Sabemos que eres un ladrón, czyli wiemy, że jesteś złodziejem. Także powiem tak, po prostu po czasowniku modalnym może być jakiś czasownik w bezokoliczniku, ale nie musi, tak jak widzimy to tutaj. To teraz przejdźmy do odmiany. Na tablicy wypisałem Wam i odmieniłem cztery czasowniki modalne, z czego aż trzy są nieregularne. A o czasownikach nieregularnych wspominałem Wam w trzecim odcinku, więc koniecznie obejrzyjcie. Polecam, fajny jest, przyłożyłem się. No nic, przejdźmy. Spójrzcie na zielono. Te zaznaczone formy są nieregularne, żeby łatwiej Wam było je znaleźć. I przechodzimy do odmiany. Czasownik poder, czyli móc, odmienia się tak. Yo puedo, ja mogę, tú puedes, ty możesz, él, ella puede, on, ona może, nosotros podemos, my możemy i to jest ta osoba, która się odmienia regularnie. Druga to vosotros podéis, czyli wy możecie i ellos, ellas pueden, czyli oni, one mogą. Później mamy bezokolicznik saber, czyli po polsku wiedzieć, albo można go też tłumaczyć jako umieć, ale ja teraz będę używał tej pierwszej opcji. I w sumie jest on fajnym czasownikiem nieregularnym, bo nieregularna jest tylko pierwsza osoba, czyli yo sé, ja wiem. Później odmienia się to tak. Tú sabes, ty wiesz, él, ella sabe, on, ona wie, nosotros sabemos, my wiemy, vosotros sabéis, wy wiecie i ellos, ellas saben, oni, one wiedzą. Dalej przechodzimy do bezokolicznika deber, czyli musieć. Co prawda częściej używany, używana jest peryfraza tener que, jeżeli chodzi o czasownik, o bezokolicznik po polsku musieć, ale o peryfrazach opowiem Wam kiedy indziej. Na razie się skupimy na zamienniku, czyli deber. Odmienia się to tak. Tutaj jest akurat regularny, więc pewnie sami dobrze wiecie, jak to się odmienia. Yo debo, ja muszę, tú debes, ty musisz, él, ella debe, on, ona musi, nosotros debemos, my musimy, vosotros debéis, wy musicie i ellos, ellas deben. I na sam koniec querer, chcieć.
Yo quiero, ja chcę. Tú quieres, ty chcesz. Él, ella quiere, on, ona chce. Nosotros queremos, my chcemy. Tutaj jest pierwsza osoba, która się odmienia regularnie. Vosotros queréis, wy chcecie. I ellos, ellas quieren. I spójrzcie na to, że tutaj po prostu musimy dodać i. I tak jakby to jest cała ta nieregularność, musimy dodać i pomiędzy u i e. No i to wszystko. Teraz omówię Wam sytuację, w której w jednym zdaniu jednocześnie znajdują się czasowniki modalne, jak i zwrotne, bo jeżeli oglądaliście mój odcinek o czasownikach zwrotnych, to mówiłem Wam, że ten zaimek zwrotny, czyli me, te, se, nos, os, se, zawsze będzie przed czasownikiem odmienionym, ale tam dałem taką gwiazdkę, że będzie pewien wyjątek od tej sytuacji i właśnie teraz ten wyjątek poruszamy, tak jak obiecałem, bo wyjątkiem będzie ta sytuacja właśnie, kiedy są też czasowniki modalne, bo wtedy mamy wybór, czy chcemy dać ten zaimek zwrotny przed, czy po. Zaraz to zobaczycie. Spójrzcie, mamy dwie opcje. Mamy tutaj czasownik zwrotny levantarse i możemy ten zaimek zwrotny se, odmieniony oczywiście, dać albo przed czasownik modalny, czyli ten, o którym dzisiaj opowiadam, czyli w tym przypadku poder, i mogę powiedzieć me puedo levantar temprano, czyli mogę wstać wcześnie, ale mogę też ten zaimek zwrotny me dodać na sam koniec, czyli do czasownika levantar i powiem puedo levantarme temprano. Widzicie? I to jest nowe. Wcześniej nie mogliśmy tego zrobić, a teraz już możemy. Teraz weźmiemy na tapet czasownik zwrotny lavarse, czyli myć się. I tutaj mamy dwie opcje. Możemy ten zaimek zwrotny te dać albo przed czasownik modalny deber, w sumie tutaj jest odmieniony, więc debes, i to będzie brzmiało te debes lavar antes de comer, czyli musisz się umyć e, przed tym, przed jedzeniem, przed tym jak zjesz, ale możemy też powiedzieć debes lavarte antes de comer. Rozumiecie? I znaczenie jest takie samo. To w ogóle nic się tutaj nie zmienia, jeżeli chodzi o znaczenie. I myślę, że Hiszpanie raczej będą używali tej drugiej opcji, czyli z doklejonym zaimkiem zwrotnym do, do bezokolicznika, czyli puedo levantarme temprano albo debes lavarte antes de comer, bo jest szybciej i brzmi to tak naturalniej. Nasz kolejny przykład czasownika zwrotnego to maquillarse, czyli malować się, i możemy ten zaimek zwrotny dać Przed czasownik querer. Akurat takie zdanie stworzyłem, ale to może być każdy zaimek zwrotny, zależy, jakie zdanie tworzymy. I powiedzieć se quiere maquillar para un concierto, czyli że ona chce się umalować na koncert, albo możemy powiedzieć quiere maquillarse para un concierto. I to znaczy to samo, no nieważne. Czyli tak naprawdę, jeżeli tworzymy tą pierwszą opcję, to po prostu bierzemy ten zaimek zwrotny z czasownika zwrotnego maquillarse, to se dajemy na początek i zostaje nam bezokolicznik maquillar. No i tak samo jest tutaj wszędzie. No, pewnie możecie zauważyć, że na zielono wam zaznaczyłem czasowniki modalne, na czerwono są te zaimki zwrotne i tak dalej. Spójrzcie, może być on tu, albo tu, na początku, albo na końcu. I ostatni przykład. Czasownik zwrotny vestirse, czyli ubierać się, nakładać na siebie. Możemy dać, akurat tutaj stworzyłem zaimek zwrotny me, przed e, czasownik modalny saber w pierwszej osobie liczby pojedynczej, czyli me se vestir bien, czyli umiem, wiem, jak się dobrze ubrać, jakkolwiek to brzmi, nie wiem, wy możecie to ocenić. A później możemy powiedzieć se vestirme bien. I to znaczy to samo. Mam nadzieję, że jest to dosyć zrozumiałe. Napatrzcie się na to. No i to tyle. Teraz przechodzimy do ćwiczeń. I jak zawsze zresztą kończymy odcinek. Mam nadzieję, że nie był zbyt długi i męczący. Macie tutaj siedem zdań. Przetłumaczę Wam teraz je wszystkie po polsku. W nawiasie macie bezokolicznik, ten czasownik modalny, który chcę, żebyście użyli, i osobę, do której musicie ten czasownik odmienić. Spójrzcie, pierwsze zdanie. Chcę zjeść jabłko. Wiem, że może te zdania nie są za bardzo wyszukane i złożone, ale jesteście początkującymi, więc na razie tylko takie tworzę. Tak, pierwsze zdanie. Chcę zjeść jabłko, bo używamy pierwszej osoby liczby pojedynczej. Drugie zdanie. Umiem grać na gitarze. Trzecie zdanie. Czy możesz zamknąć okno? Czwarte zdanie. Musimy posprzątać mieszkanie. I teraz uwaga, bo ostatnie trzy zdania, to, to i to, tutaj będziecie używali, znaczy tutaj są czasowniki zwrotne, czyli quedarse, czyli zostawać, peinarse to czesać się i sentarse to siadać. Także tutaj nie dość, że musicie odmienić ten czasownik modalny do odpowiedniej osoby, to również musicie pamiętać o zaimkach zwrotnych. I jako że macie już podane tutaj osoby w, w nawiasie, no to też wiecie, jakiego zaimka zwrotnego musicie użyć. I możecie, pamiętajcie, że ten zaimek zwrotny możecie dać albo na początek, przed czasownik modalny, albo na koniec dokleić do tego drugiego bezokolicznika, który się znajduje po czasowniku modalnym. No i to wszystko, zaraz zobaczycie odpowiedzi. Trzymam kciuki. A nie, czekajcie, jeszcze wam muszę przetłumaczyć. Sorry. Piąte zdanie znaczy chcę zostać w domu. Trzecie zdanie to jest pytanie, czy umiesz, możesz się sama czesać. I ostatnie pytanie to jest, czy możecie, vosotros, czy możecie usiąść na krzesłach. Dobra, teraz mogę kończyć, teraz robię cięcie. Dobra, przechodzimy do odpowiedzi. W pierwszym zdaniu quiero comer la manzana, czyli chcę zjeść jabłko, bo pierwsza osoba liczby pojedynczej, tak samo jak tam inne, są nieregularne, dodajemy to i i dlatego jest quiero. Później w drugim zdaniu pierwsza osoba liczby pojedynczej jest nieregularna, tylko i wyłącznie, więc chciałem Wam tutaj zrobić taką niespodziankę. Więc odpowiedź to sé, tocar la guitarra, czyli wiem, umiem grać na gitarze. Później trzecie zdanie puedes cerrar la ventana, czyli czy możesz zamknąć okno. Czwarte zdanie debemos limpiar el piso, czyli musimy posprzątać mieszkanie. I teraz tutaj się będzie działo, bo już przechodzimy do tych zdań z czasownikami zwrotnymi. Tutaj możemy powiedzieć albo me quiero quedar en casa, czyli że chcę zostać w mieszkaniu, albo quiero quedarme en casa. Tutaj mamy dwie opcje. Później te sabes peinar sola, czyli czy umiesz się sama czesać, albo sabes peinarte sola. Dwie opcje. Nie możemy zrobić dwóch jednocześnie jak coś. Nie róbcie tak, bo to będzie głupio. I później ostatnie zdanie os podéis sentar en la silla, czyli czy możecie usiąść na krzesłach, albo podéis sentaros en la silla. W sumie powinno być las sillas, bo jeżeli jest liczba mnoga, czyli że wy, to oni będą siadać na wielu krzesłach. Hmm, no cóż, dobra, wybaczycie mi to. No chyba że wszyscy będą siadali na jednym, bo mają cięcia budżetowe. No nieważne. Tak czy inaczej, to wszystko. Kończę dzisiejszy odcinek. Widzimy się w kolejnym. Jeszcze nie wiem, o czym nagram, o czym, na, na co się zdecyduję. Tak czy inaczej będzie fajny. No, mam nadzieję, że Wam dobrze poszło. Zostawcie lajka i suba, jeżeli Wam się filmik, filmik spodobał. Siemano.